Każdy, kto zgłębia znajomość języka niemieckiego, już na wczesnym etapie jego nauki natrafia często na zwrot es gibt. Na pierwszy rzut oka, szczególnie wtedy, kiedy chcemy przetłumaczyć go dosłownie, może on wydawać się co najmniej dziwny. O tym, co oznacza i jak go poprawnie stosować, opowiem w moim dzisiejszym vlogu. Witam Was na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! Z czysto gramatycznego punktu widzenia zwrot es gibt to nic innego jak czasownik geben, dawać, odmieniony w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Es gibt, czyli ono daje. Jednak faktyczne tłumaczenie tego zwrotu to jest, są, istnieje. Zwrotem es gibt możemy zastąpić czasownik posiłkowy sein, a więc być. Zum Beispiel es gibt viel Schnee auf den Straßen, czyli na ulicach jest dużo śniegu. Es gibt viel Schnee auf den Straßen. Albo es gibt kein Brot mehr. Nie ma już chleba. Chleb się skończył. Es gibt kein Brot mehr. Należy pamiętać o tym, że zwrot es gibt łączymy zawsze z biernikiem, czyli z akuzatywem. To oznacza, że rzeczownik, który go dopełnia, występuje zawsze w tym przypadku. Zadając pytanie zamknięte, Ja-Nein-Frage, ze zwrotem es gibt, musimy zmienić kolejność wyrazów. Pytanie takie zaczniemy zawsze od czasownika. Zum Beispiel: Gibt es hier in der Nähe einen Parkplatz? Czy tutaj w pobliżu jest jakiś parking? Gibt es hier in der Nähe einen Parkplatz? Możemy też zapytać, gibt es noch Fragen? Czy są jeszcze pytania? Gibt es noch Fragen? W zdaniu pytającym otwartym, tak zwanym W-Frage, podobnie jak w zdaniu oznajmującym, czasownik gibt znajdzie się na drugim miejscu. Zum Beispiel: Was gibt es Neues bei dir? Co nowego u ciebie? Was gibt es Neues bei dir? I w tej konstrukcji możemy zastosować skrót gibt's. Zum Beispiel: Was gibt's Neues bei dir? Co nowego u ciebie? Was gibt's Neues bei dir? Albo Was gibt's zum Essen? Co jest do jedzenia? Was gibt's zum Essen? A teraz przyjrzyjmy się zwrotowi es gibt w przeszłości i w przyszłości. Forma ta w czasie przeszłym prostym Präteritum będzie brzmiała esgab. Zum Beispiel: Es gab so viel zu tun. Było tak dużo do zrobienia. Es gab so viel zu tun. Możemy także zapytać, gab es eine lange Schlange im Laden? Czy w sklepie była długa kolejka? Gab es eine lange Schlange im Laden? W czasie przyszłym Futur eins do zaimka osobowego dodamy odmieniony czasownik posiłkowy werden, natomiast czasownik geben w bezokoliczniku powędruje na koniec zdania. Zum Beispiel: Es wird noch mehr Aufgaben geben, czyli będzie jeszcze więcej zadań. Albo możemy też powiedzieć Es wird nichts Neues geben, czyli nie będzie nic nowego. Es wird nichts Neues geben. I na koniec przyjrzyjmy się jeszcze trybowi przypuszczającemu Konjunktiv zwei, w którym omawiany przeze mnie dzisiaj zwrot będzie miał formę esgäbe. Zum Beispiel: Wenn es mehr Zeit gäbe, würden wir an den See fahren. Czyli gdyby było więcej czasu, pojechalibyśmy nad jezioro. Wenn es mehr Zeit gäbe, würden wir an den See fahren. Albo możemy też powiedzieć: Gäbe es etwas Neues, würde er mich anrufen. Gdyby było coś nowego, zadzwoniłby do mnie. Gäbe es etwas Neues, würde er mich anrufen. Podsumowując, zwrotem es gibt, czyli jest, są, znajdują się, zastępujemy czasownik posiłkowy sein, być. Osoby niemieckojęzyczne używają częściej zwrotu es gibt. I dopełnieniem takiego zwrotu jest najczęściej rzeczownik, który stosujemy zawsze w bierniku, czyli w akuzatywie. Warto o tym pamiętać. Es wäre alles für heute. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to tradycyjnie będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału. My widzimy się w kolejnym nagraniu. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann. Tschüss.